Kościół Baptystów, Pierwszy Zbór Baptystów, tak, z ulicy Kłodnickiej.
E, tak, e, witajcie kochani. Tak jak Patrycja powiedziała, jestem e, członkiem Kościoła Baptystów, ale też mam właśnie przywilej być e, członkiem Kościoła e, Ulicznego. E, I powiem wam, mm, jak tam się znalazłam. E, Wierzę, że to Boże podszepty sprawiły, choć były takie, wydaje mi się, trochę pokrętne, Bóg czasami prowadzi różnymi drogami. Oglądałam kiedyś film amerykański o takiej rodzinie, która zaangażowała się w służbę w jadłodajni i poznali takiego mężczyznę, który tam przychodził, nawiązali z nim relację i ta relacja odmieniła bardzo ich życie. No i ten obraz gdzieś mi tam zapadł w serce i, i nosiłam go tak w sobie. Miałam wujków, alkoholików. Jeden z nich już nie żyje, drugi jest już teraz ciężko chory. I to byli wspaniali ludzie. Mieli ogromny potencjał, mieli świetne poczucie humoru, wiele umiejętności, byli bardzo inteligentni, ale wiecie, jak pili, to tego w ogóle nie było widać. Ale mieli w sobie coś niesamowitego. Słuchałam podcastów Agaty Strzyżewskiej i dowiedziałam się, że jest Kościół uliczny w Gdańsku. Ona wraz z mężem go tam założyła. I tak sobie pomyślałam, o jacie, gdyby u nas we Wrocławiu był taki kościół, tak bym poszła zobaczyć, jak to wygląda. No i wtedy do nas do zboru przyszli Patrycja i Łukasz i o takim kościele powiedzieli. No ja myślę sobie, jej, no jest we Wrocławiu, no to teraz nie będę stała obok, pójdę zobaczyć. Poszłam, zobaczyłam, zostałam. Jako zbór zaangażowaliśmy się, gotujemy zupę, też służymy uwielbieniem i słowem. I powiem wam, że Kościół uliczny to jest wspaniałe, niesamowite miejsce. Przeczytam teraz fragment z Ewangelii Mateusza. A sprawiedliwi zapytają: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, a daliśmy Ci jeść? Lub spragnionym, a daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię obcym przybyszem, a przyjęliśmy Cię? Lub nagim, a ubraliśmy Cię? Kiedy też widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu, a odwiedziliśmy Cię? Król natomiast odpowie: zapewniam was, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, uczyniliście mnie.
I Kościół uliczny to właśnie jest takie niezwykłe miejsce, gdzie znajdziemy głodnych, ale e, jak to już tutaj wybrzmiało, nie o zupę tu chodzi. To ludzie głodni e, miłości, e, głodni nadziei. E, to ludzie e, nadzy, ale odarci z godności, odarci z szacunku, często wyłączeni poza społeczeństwo. To ludzie, którzy są w więzieniach, w więzieniach swoich nałogów, w więzieniach jakiejś niemocy, jakichś demonów z przeszłości. I tam możemy znaleźć tych właśnie, o których mówił Jezus, tych, tych braci, którym możemy przynieść to wszystko, czego oni potrzebują. Ubrać ich w godność i w szacunek, zwyczajnie właśnie z nimi rozmawiając. Oni tak potrzebują powiedzieć to, co czują, to, co się z nimi dzieje. Więc wystarczy czasami tylko posłuchać, uśmiechnąć się, powiedzieć o tym, jak bardzo są kochani, jak bardzo są kochani przez Boga, ale też jak bardzo my ich szanujemy. I tak jak Basia mówiła, oni właśnie to czują tam, na tym miejscu, że są szanowani, że mają wartość. Oni też często, wiecie, nie mają w ogóle żadnej tożsamości, oni nie mają dowodów osobistych, to jest często ich problem. A tam mogą się dowiedzieć, że oni mają wartość pomimo tego, mają swoją tożsamość, mają swoją tożsamość w Jezusie. Mm. Dlatego myślę, że to jest po prostu niezwykłe miejsce i szkoda, szkoda po prostu to miejsce omijać. Amen.
Amen, amen. Dzięki, Ela.